Witam Cię, Ago. I chyba nie zrozumieliśmy się. Teraz, jeżeli ja tutaj podałem y, nów i znak nowiu, to porównaj sobie jeszcze jedną rzecz, bo przecież wiesz, kiedy jest Trzech Króli. Trzech Króli też jest ruchome, bo jest to święto ruchome. I tak samo tutaj jest. Są znaki też ruchome, czyli od nowiu do nowiu i określamy. Normalnie, jeżeli się rodzimy, to liczymy od dwudziestego pierwszego marca, dzielimy rok na dwanaście i w ten sposób mamy zodiak. I zodiak ten, który normalnie używamy, ten, który, na który się powołałaś. Czy twój syn jest skorpionem? Tak, jest skorpionem. Ale jeszcze jest zodiak, który jest lunarny, który określamy jako lunarny. On nie istnieje w rzeczywistości. On kiedyś bardzo dawno istniał, ale też liczono według zasady od dwudziestego pierwszego marca, a ten lunarny jest tylko do medytacji, do kontemplacji, do właśnie do świąt, do ruchomych świąt, żeby zrobić to święto w tym samym punkcie, więc odlicza się od na przykład od nowiu ileś dni, pięć dni po nowiu. Jest to potrzebne na przykład chociażby w rolnictwie, jest to potrzebne bardzo w medycynie, bo to jest potrzebne także marynarzom, ponieważ morze podnosi się, unosi, obniża się, ale nikt nie powiedział, że wiesz, za czwartym podniesieniem urodził się Jaś, podniesieniem się morza <laughs> i Jaś, i Jaś za, za każdym czwartym podniesieniem się obchodzi jakiś tam miesiąc. Nie, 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 nie. To nic nie ma wspólnego. Po prostu jest to, najprościej mówiąc, ustawienie to, które mamy w religii jako święta ruchome i tutaj znaki ruchome, ale to tylko po to jest, żeby po prostu wiedzieć. Niektórym osobom jest to potrzebne, wręcz niezbędne, tak jak powiedziałem, rolnikom czy marynarzom, ale normalnie, normalnym osobom, takim, które nie zajmują się tymi dziedzinami. Oczywiście, że zodiak ten normalny, który jest oficjalny, a to jest lunarny, który, tak powiedziałem, do niektórych działań jest konieczny, niezbędny.
Ale nie można na komuś powiedzieć po akurat, że jest teraz po nowiu, jest strzelec, że się urodziłeś w strzelcu. <laughs> To by było niewiarygodne, po prostu zupełne kłamstwo. Jest nadal skorpionem i dlatego mówię, mówię na filmie wyraźnie, akurat znalazłaś się w tym momencie tutaj na vlogu, obejrzałaś ten film i zszokował cię. <laughs> Szokował, bo jest to szokujące, ale to jest tylko i wyłącznie po to, żeby w pewnym momencie przyjąć jakąś koncepcję rozmowy z wszechświatem, kontemplacji, czy też medytacji, czy podjęcia jakichś działań, które są działaniami naszej, nazwijmy to tak, biochemii, tak, ponieważ oddziaływuje na nas bardzo mocno księżyc i, i musimy zgodnie z księżycem żyć, ale to nie jest zgodnie z kalendarzem, czy zgodnie z, z, z tym, co nam wyznacza dwudziesty pierwszy marzec, czyli ten punkt, od którego rozpoczynamy autentyczną, autentyczny ruch zodiaku. To nie, to jest po prostu no, tak dziwny system, no ale jest ten system. U Majów były trzy systemy, <laughs> a my y, mamy tylko jeden niby ten kalendarz, ale powinniśmy mieć dwa kalendarze, bo na przykład rolnicy posługują się właśnie tym lunarnym kalendarzem, czyli od pełni do. Od, przepraszam, od nowiu do nowiu. Bo niektórzy od pełni do pełni też tak można, bo pełnia jest po drugiej stronie. Bo tyle, ile pełni, tyle jest nowiów. Do usłyszenia. Bardzo dziękuję Ci za ten wpis, bo faktycznie niektórzy tutaj uważaliby, że nie wiem co, że to jest ach i och. Nie, to jest po prostu system bardzo stary, bardzo dawny i no, to też trzeba pokazać. To też na blogu, a w dodatku ja wyjątkowo interesuję się tą, tą, tą dziedziną, bo jest to, wiesz, to się bardzo przydaje właśnie w astromedycynie, a przede wszystkim w psychiatrii. To jest wtedy, kiedy lunatykujemy, to jest wtedy, kiedy nie możemy spać, wtedy, kiedy musimy sobie coś wyobrażać i są osoby wyjątkowo wrażliwe, I podlegają temu właśnie systemowi, <laughs> ale nie dlatego, że się urodziły. Nie, nie, nie. To jest tylko terapeutyczny taki sposób. Czy na przykład chociażby nauczyciele, którzy uczą. Oni powinni właśnie przede wszystkim na to zwracać uwagę, ponieważ są momenty, kiedy jest łatwiejsza percepcja umysłowa. Wiesz, i to jest po to, ale wiesz, nie mogę wszystkiego powiedzieć na tym blogu na hura i usiąść tak i tak sobie gadać. Akurat mówię to do ciebie, ale to pomału, pomału będę wyjaśniał. Po co, dlaczego? No świetnie, że się zapytałaś, ale to od niedawna dopiero rozpocząłem to, to działanie, bo wiesz, najpierw trzeba czegoś, coś pokazać. Potem właśnie osoby takie jak ty muszą się zapytać, a dlaczego to tak jest? Akurat zapytałeś się bardzo śmie- śmiesznie o swojego syna, nie o siebie, tylko o swojego syna. I, i w ten sposób właśnie się buduje astrologię, bo wiesz, kiedy byśmy powiedzieli wszystko na hura, wtedy naprawdę by człowiek nic nie wiedział. Wiesz, jak uczymy astrologii, to uczymy tylko najpierw planet, potem znaków, a potem zaczynamy to wszystko, domów, domów i później zaczynamy to wszystko rujnować, bo tego zaczyna nie być. Nie istnieje. Dlatego, że to wszystko jest w ruchu. I są ci studenci, którzy odeszli na przykład po kilku dniach tej wiedzy i uważają się już za astrologów. I oni wtedy wszystko wiedzą, bo znają planetę, znają znak i znają dom. I właściwie trzy rzeczy najważniejsze. I więcej nie potrzeba w astrologii wiedzieć. Ale później, jak to zaczyna się kręcić, to już nie ma ani znaku, ani domu. I co? I wtedy zaczyna się prawdziwa astrologia. I tej astrologii uczy się dopiero wtedy. Trzy, cztery, pięć lat, nawet dziesięć. Oczywiście, że w pewnym momencie zrozumiesz, o co chodzi. Ale powiem ci, że są uczniowie, którzy mimo to, że mają piętnastoletnią egzystencję w astrologii, nie dochodzą do tego. I nie dlatego, że są jacyś dziwni, tylko właśnie zatrzymują się na tym, że Po prostu jest dom, znak i planeta. A nie ten ruch, nie ta astrodynamika, jak ja to nazywam, to co mówię tutaj. Ale ja bardzo rzadko wprowadzam to słowo jeszcze, bo astrodynamika jest to właśnie między innymi ta luna, ta luna, ten księżyc, który łączy się z, ze, ze Słońcem, ale także księżyc łączy się z Wenus, księżyc łączy się z Marsem, księżyc łączy się z Saturnem, księżyc łączy się z innymi planetami i wytwarza zupełnie inne jeszcze sytuacje. A one są niezgodne z łączeniem się słoń-, ze Słońcem, ponieważ to jest co rok. A księżyc robi co ile? Co dwadzieścia osiem dni. I to jest a, największym sekretem, ale jeszcze większe są sekrety w astrologii, które czasami będę pokazywał tutaj na blogu i czasami niektórzy po prostu będą buntować się, tak jak ty. Buntować się przeciwko temu, co jest. Po prostu tak jest. A musimy wykorzystywać wszystko, co jest, ponieważ świat jest nieskończony i świat kręci się według swojego rytmu, a my nie mamy na to żadnego wpływu. Jedynie możemy go podglądać i współuczestniczyć w tym wielkim obrocie, czy, czy też balu, na tym, właściwie na tym balu planet uczestniczyć, a my będziemy najdrobniejszą cząsteczką tego całego układu, bo też się poruszamy, ale na razie jeszcze po małej ziemi, ale niedługo może po wszechświecie. Do zobaczenia, ale psychiką, myślą możemy sięgać bardzo daleko, tam gdzie chcemy. To jest ta nasza wolność i niezależność, której nam czasami tak brakuje, ponieważ ona jest czasami bardzo, bardzo hamowana. Do zobaczenia. Cześć. I oczywiście zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii, o astrologii takiej dosyć nietypowej, ale jednak astrologii, astrologii, która Pomaga nam funkcjonować i pozwala nam na wolne myślenie. A wolne myślenie jest niesamowite, bo nie równa się z wolną wolą, tylko z chęcią poznania jeszcze dalej. I w strzelcu właśnie to można powiedzieć, bo strzelać każdy potrafi, tylko czy do celu. Do zobaczenia. I zapraszam na dalszy ciąg oczywiście tych opowieści.